Daleko.
Yo me he criado en una familia religiosa, me llevaron de pequeña a un colegio de monjas, pero yo la verdad es que no aprendí la religión más que como una asignatura más que había que aprobar, pero no lo interiorizaba en mi vida.
Wychowałam się w religijnej rodzinie. Gdy byłam mała, posłano mnie do szkoły prowadzonej przez zakonnice, ale prawda jest taka, że nie nauczyłam się religii. Była ona dla mnie zwykłym przedmiotem do zaliczenia, ale nie wcielałam jej w moim życiu.
Nací pues en una familia trabajadora, humilde aquí del barrio del Puente Vallecas.
Urodziłem się w skromnej rodzinie robotniczej tutaj, w dzielnicy Puente de Vallecas.
Y mis padres pues nos fueron educando lo más que podían religiosamente, ¿no?
Moi rodzice troszczyli się o nasze wychowanie religijne najbardziej, jak tylko mogli.
Yo estudié en un colegio religioso, ¿eh? Yo estudié en un colegio de curas, y era masculino, y íbamos a misa y hacíamos ejercicios espirituales y cosas de estas, pero cuando eres pequeño y luego cómo te lleva la vida,
Uczyłem się w szkole religijnej prowadzonej przez księży, która była wyłącznie męską szkołą. Chodziliśmy na msze i mieliśmy rekolekcje duchowe i rzeczy w tym stylu, ale byłem wtedy mały, a potem życie cię niesie.
Yo era una cristiana que cumplía
Ja byłam chrześcijanką, która spełniała przykazania,
con los mandamientos, pero porque era una obligación que yo tenía como cristiana.
ale dlatego, że uważałam je za chrześcijański obowiązek.
Entonces yo hacía todo por obligación.
Wszystko, co robiłam, robiłam z poczucia obowiązku.
Hay que ir a misa los domingos por obligación.
Należy chodzić na mszę w niedzielę z obowiązku, należy zrobić daną rzecz z obowiązku.
Hay que hacer esto por obligación. De no hacer nada más que lo justo y lo que hay que cumplir.
Nie robiłam nic ponad to, co wymagane i co należało wypełnić.
Porque por quedar bien, o sea, no realmente porque yo quisiera, porque me diera la gana, porque fuera libre de hacerlo, sino porque me sentía obligada.
Po co? Żeby dobrze wypaść? Nie postępowałam w dany sposób, bo tego naprawdę chciałam i miałabym taką chęć, czując się wolna, ale tylko dlatego, że czułam się do tego zobowiązana.
Sobre los 14 años o así, empecé a alejarme.
Mając 14 lat zacząłem się oddalać.
La verdad es que a partir de los 14 años me alejé bastante rápido de Dios, de la iglesia y de todo.
Prawda jest taka, że będąc w tym wieku oddaliłem się szybko od Boga, Kościoła i od wszystkiego.
Me reconocí ateo, llegó un momento en que me reconocí ateo.
Nadszedł moment, kiedy zacząłem się uznawać za ateistę.
Y a los 17 años me quedé a vivir sola en mi casa.
Gdy miałam 17 lat, zaczęłam mieszkać sama w moim domu.
Mis padres se fueron a otra ciudad por el destino laboral de mi padre y me quedé sola y pensé, esta es la mía, ya no vuelvo a misa, porque me parecía un aburrimiento soberano.
Moi rodzice wyjechali do innego miasta ze względu na miejsce pracy mojego taty. I kiedy zostałam sama, pomyślałam, to jest mój moment, już nie będę chodzić na mszę, ponieważ wydawała mi się niesamowicie nudna.
Iba por no disgustarles y dije, pues ya no vuelvo a ir porque es muy pelada.
Wcześniej chodziłam na mszę, żeby nie sprawiać rodzicom przykrości, więc zdecydowałam, już nie będę chodzić, bo jest nie do zniesienia.
Después hice la carrera de psicología y la poca fe que tenía me la quitaron de golpe, porque Santa Teresa era una histérica y San Juan de la Cruz tenía no sé qué, o sea, todo lo enfocaban como problemas patológicos.
Następnie studiowałam psychologię i tam pozbawiono mnie resztki wiary, która mi pozostała, gdyż uczono tam, że święta Teresa była histeryczką, święty Jan od Krzyża miał nie wiem co. Wszystko przedstawiano z perspektywy, jakby mieli oni patologiczne problemy.
Estaba muy alejada de Dios cada vez más, porque no lo necesitaba para nada, todo me iba súper bien.
Byłam bardzo daleko od Boga. Z czasem coraz bardziej, bo wszystko układało mi się bardzo dobrze i nie potrzebowałam go wcale.
Y me sigue yendo, ¿eh? O sea que no. Y recuerdo que cada vez se me iban olvidando más las cosas que yo había aprendido de pequeña en el colegio.
Zresztą nadal mi się układa, to się nie zmieniło. I z czasem zapominałam rzeczy, których nauczyłam się w szkole, gdy byłam mała.
Era como un recuerdo muy lejano, ¿no?
Były niczym odległe wspomnienia.
Me fui a la universidad a estudiar medicina en Badajoz y bueno, pues cada vez más alejado.
Poszedłem na studia medyczne na uniwersytecie w Badajoz. Z czasem coraz bardziej oddalony od Boga, jednocześnie myślałem, że to niemożliwe, że nie jest możliwe pogodzenie wiary z nauką.
También pensaba que era imposible conciliar a la fe y la ciencia, que era completamente imposible.
Wydawało mi się to niemożliwe.
los primeros 23 años de mi vida fueron felices, aunque mi vida pues tampoco fue muy feliz, me quedé sin madre, que murió de cáncer cuando yo tenía 15 años, o sea, me Me crié con mi hermano y con mi padre.
Pierwsze 23 lata mojego życia były szczęśliwe. Chociaż nie do końca szczęśliwe. Moja mama zmarła na raka, gdy miałem 15 lat. Mnie i mojego brata wychowywał tata.
Mi padre pues no estaba bien, claro, quedó viudo muy joven.
Mój tata nie miał się za dobrze. Został wdowcem w bardzo młodym wieku.
Mi madre tenía 48 años cuando murió.
Moja mama miała 48 lat, kiedy zmarła.
Todas estas cosas marcan, ¿no? Marcan espiritualmente.
Wszystkie te rzeczy zostawiają ślad również w aspekcie duchowym.
Tienes muchas crisis espirituales, muchas crisis de fe.
Masz wiele kryzysów duchowych, wiele kryzysów wiary.
Luego el trabajo te lleva a un punto en el que parece que no importe la espiritualidad, sino solo lo material, ¿no?
Następnie praca może cię doprowadzić do tego, że zaczyna ci się wydawać, że nie jest ważne to, co duchowe, a jedynie to, co materialne.
Y venga, y venga, y venga, y venga, y venga.
I dawaj, dawaj, dawaj.
Y por mis circunstancias personales, quedarte sin madre con 15 años te hace pensar mucho, por dentro en la existencia de Dios y en la existencia de muchas cosas.
Moje osobiste doświadczenia, zostałem bez mamy w wieku 15 lat, skłoniły mnie bardzo do przemyśleń. Wątpisz w istnienie Boga i w wiele innych rzeczy.
Tienes 15 años, no entiendes nada y no sabes por qué te pasan esas cosas.
Masz 15 lat, nic nie rozumiesz i nie wiesz, dlaczego przydarzają ci się te rzeczy.
No iba a misa desde que tenía 15 años y no por tampoco una razón muy especial ni nada, pero bueno, siempre he creído en Dios, pero a partir de esa edad pues dejé de ir a misa, lógicamente de confesarme, de comulgar.
Nie chodziłam na mszę, od kiedy skończyłam 15 lat. I nie miałam żadnego szczególnego powodu, żeby przestać chodzić, gdyż zawsze wierzyłam w Boga. Ale od tego wieku przestałam chodzić na mszę i, co oczywiste, przestałam również się spowiadać i przyjmować komunię.
Cuando era pequeña, bueno, pues yo rezaba y realmente no se me cumplía nada de lo que <laughs> pedía.
Kiedy byłam mała, modliłam się, ale nie spełniało się nic z tego, o co prosiłam.
Y yo creo que por eso dejé de rezar y de ir a misa.
I myślę, że to dlatego przestałam się modlić i chodzić na mszę.
Dios, para mí, era el Dios que estaba en las alturas,
Bóg był dla mnie Bogiem, który znajdował się na wysokościach,
al que tampoco se le podía pedir nada.
którego nie można było o nic prosić.
O sea, ¿cómo le vas a pedir? ¿No?
Jakżebym się ośmieliła o coś prosić, co?
Que me podía castigar si yo hacía algo malo.
Bóg, który mógł mnie ukarać, jeśli zrobiłabym coś złego,
Era, no sé, muy lejano.
Mi matrimonio se rompe por una serie de circunstancias.
był bardzo odległy. Moje małżeństwo rozpadło się z powodu różnych wydarzeń.
Los años 80 eran muy complicados.
Lata 80. były bardzo skomplikowane.
Empezó a entrar aquí el boom en este barrio el tema de la droga, muy fuerte.
W tej dzielnicy pojawił się bardzo poważny problem z narkotykami.
Entonces ahí fue cuando mi hermano, pues cuando empiezas a sufrir en tu propia sangre la verdad de lo que es el consumo, ¿no?
Dotknął on również mojego brata. I wtedy zacząłem doświadczać na własnej skórze, na czym polega tragedia tego uzależnienia.
Mi hermano Jesús fallece en el 92, de una mala sustancia que él,
Mój brat Jesus zmarł w 1992 roku z powodu pewnej szkodliwej substancji, którą niestety sobie wstrzykiwał dożylnie.
por desgracia en ese sentido, por mediación intravenosa se lo ponía.
Straciłem brata, straciłem moje małżeństwo.
Pérdida de tu hermano, pérdida de tu matrimonio.
I na domiar złego w 1997 roku w listopadzie moja mama się rozchorowała.
Ya no hablo ya cuando ya en el año 1997, noviembre, mi madre se pone mala.
I 12 listopada zmarła na tętniaka mózgu.
Y el día 12 de noviembre mi madre fallece de un aneurisma cerebral.
To było już dobijające.
Esa fue ya el remate.
Wtedy mój kryzys stał się poważny.
Y ahí es más fuerte todavía, ahí es donde yo, el Señor, pues prácticamente le dije de todo.
I powiedziałem Bogu, wyrzuciłem mu wszystko. Boże mój, jak mogłeś ją sobie teraz zabrać?
Yo ahí dije, pero Dios mío, ¿cómo te la llevas? Pero ¿cómo eres tan malo?
Jak możesz być tak zły?
Ahí sí que ya fue cuando ya dije, Dios mío, renuncio a ti, le dije de todo al Señor.
I wtedy mu powiedziałem, Boże mój, wyrzekam się Ciebie. Powiedziałem mu, wyzwałem go od najgorszych.
Y después de terminar la residencia en Madrid, me fui a Sevilla, me trasladé a Sevilla.
Po skończeniu rezydencji jako lekarz w madryckim szpitalu wyjechałem do Sewilli.
Allí en Sevilla, cuando empezó Internet, ya me desarrollé totalmente como ateo, salía foros de religión, y yo por entretenerme, pero la verdad es que ya lo hacía, en fin, que
Tam poprzez internet stałem się całkowitym ateistą. Uczestniczyłem w forum o religii, szczerze mówiąc, żeby się rozerwać. Uczestniczyłem w nim często i aktywnie. Lubowałem się w wypisywaniu rzeczy przeciw Bogu i przeciw Kościołowi.
tenía una gran afición a escribir cosas contra Dios, contra la
I miałem wielu obserwatorów, ludzi, którym się bardzo podobało to, co tam pisałem.
Y tenía una serie de seguidores, gente que le parecía muy bien lo que yo decía y tal.
Skoro jestem lekarzem i uważałem się za naukowca, przekazywałem bardzo pozytywistyczne podejście.
Bueno, como yo era médico y me creía científico, pues en gran medida había mucho positivismo.
Dla mnie nauka była narzędziem, które zbawi ludzkość.
Para mí la ciencia era la herramienta que iba a salvar a la humanidad.
Myślałem, że Bóg nie jest potrzebny, a Kościół jest zgubny.
Pensaba que Dios no era necesario y además que la Iglesia era perniciosa.
Yo odiaba a Dios, porque me lo había quitado.
Nienawidziłem Boga, bo zostawił mnie bez matki, gdy miałem 15 lat.
Yo tenía 15 años y me deja sin madre. En un momento adolescente un poco complicado, ¿eh?
Byłem wtedy nastolatkiem i był to dość trudny czas. To mogę stwierdzić dzisiaj, ale kiedy miałem 15 lat, żywiłem nienawiść, nie chciałem o niczym słyszeć, bo potem życie cię niesie i niesie i nadchodzi czas obojętności.
Esto lo digo ahora, pero cuando tenía 15 años era odio. Quería saber nada. Luego la vida te va llevando, te va llevando y llega un momento que es indiferencia.
Nie byłem ateistą, ani agnostykiem, ani nic w tym stylu.
No es ni siquiera ser ateo o ser agnóstico ni cosas de estas, ¿eh? No, es indiferencia.
Bóg był mi obojętny, nie obchodził mnie.
Me da igual.
Y al principio, cuando te empiezas a separar y empiezas a bajar por una pequeña pendiente, como que te estás alejando, estás haciendo cosas que sabes que no debes hacer, pero cruzas esa barrera, ¿no?
Na początku, kiedy zaczynasz się oddalać, zaczynasz staczać się powoli. Czujesz, że się oddalasz, że robisz rzeczy, których wiesz, że nie powinieneś robić. Ale przekraczasz granice. Granice wiem, że to jest złe, ale to zrobię.
Esa barrera de sé que está mal, pero lo voy a hacer, ¿no?
I przekraczasz te granice z pewnym lękiem.
Y cruzas esa barrera con cierto vértigo, pero una vez que has cruzado esa barrera, anchas Castilla, ya te da igual 8 que 80, Jana que su hermana.
Ale kiedy już ją przekroczysz, hulaj duszo, piekła nie ma. Nie ma dla ciebie już znaczenia ani co, ani kto.
Entonces ya empiezas a caer en picado, precipicio, precipicio.
Wtedy zaczynasz spadać ostro, w przepaść. I na koniec, czego byś chciał?
Y al final, ¿qué prefieres? ¿Que no exista Dios?
Żeby Bóg nie istniał.
O sea, yo me convencí a mí misma que Dios no existía.
Więc ja przekonałam samą siebie, że Bóg nie istnieje.